Cześć, witam Was na moim kanale. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, jak wyjść z izolacji. Przede wszystkim wejść w izolację jest bardzo łatwo, dlatego że wystarczy parę dni, zaczyna się mylić dzień z nocą i już macie kłopot z tego, żeby wypaść z niezdrowego trybu życia. A zdrowy tryb życia to jest wtedy, kiedy wstajecie o siódmej rano, zaczynacie robić swoje i, yy, i zaczynacie normalnie dzień, tak jak wszyscy zdrowi na umyśle ludzie. Więc pilnujcie tego od razu, żeby jak stracicie pracę, czy cokolwiek się z Wami stanie takiego, że nie ma nic, co Was wyciąga z tego domu, nawet jeżeli pracujecie online, nawet jeżeli pracujecie yy, zdalnie, to i tak warto jest pilnować tego zdrowego trybu życia, dlatego że jeżeli nie macie kontaktu z światem na zewnątrz, nie macie kontaktu ze słońcem i zdrowym trybem życia, szybko możecie popaść w depresję, a przez to coraz trudniej będzie Wam wyjść do ludzi i uczestniczyć w życiu społecznym, a życie społeczne to jest, to jest podstawa. Więc jeżeli na początku macie problem z tym, żeby w ogóle, jak ja weszłam w tryb izolacji, to nie miałam ochoty w ogóle mieć żadnego kontaktu z ludźmi i to, co mogę Wam polecić, to znaleźć sobie taką pracę, w której faktycznie jest ograniczony kontakt z ludźmi, ale Wy ciągle jesteście w ruchu i coś Was zmusza do tego, żebyście wychodzili z tego domu i brali chociaż minimalnie udział. Dla mnie to była praca w biurze na sprzątaniach, czyli faktycznie nikt nie musi o tym wiedzieć, że Wy macie na dany moment taką pracę i wierzcie mi, że znam osoby, które chodziły do takiej pracy, mimo tego, że powinny zajmować stanowiska kierownicze i jeszcze wyższe stanowiska, i to są osoby, które są wykształcone, ale niestety na dany moment się wykoleiły i po prostu to była jedyna praca, którą były w stanie znaleźć. Dlaczego ona jest taka dobra? Dlatego, że w przeciągu całego dnia możecie szukać pracy takiej, w której chcecie pracować, możecie szukać, możecie chodzić na spotkania, możecie wysyłać C V, a wieczorem idziecie i sprzątacie w biurze, nikt Was nie widzi. Wygląda to mniej więcej tak, że macie całe piętro dla siebie, nikt na Was nie patrzy, nikt Was nie pogania i pracujecie sobie w swoim trybie. Jest to dosyć łatwa praca, nie obciążająca psychicznie i nie obciążająca fizycznie, a zawsze to jest jakiś pieniądz, który Wam wpadnie. To jakiej pracy Wam nie polecam, bo jeżeli chcecie wyjść z negatywnej energii i wejść na właściwy tor życia, to nie polecam Wam pracy na przykład w mm, takich miejscach, w których się sprzedaje alkohol, typu w barze. Nie polecam Wam pracy w Nie polecam Wam pracy na przykład na słuchawce i, i tego typu agresywnych miejscach, tylko w miejscu, w którym Wy będziecie mieli przestrzeń do tego, żeby dojść do siebie. I bez względu na to, co się stało i tak dalej, nawet jak będziecie sobie płakać podczas takiej pracy, <laughs> tak jak ja to robiłam, o jak źle, to yy, nikt na Was wtedy nie patrzy. To jest super. Kiedy jesteście w negatywnej energii, czyli nie macie chęci do życia, jesteście w trybie przetrwania, w trybie izolacji, to inni ludzie reagują na Was inaczej, niż byście tego chcieli. Czyli mimo, że nic złego nikomu nie zrobiliście, mimo, że e, nic takiego się nie stało, to e, inni ludzie na przykład potrafią Was zaczepić na ulicy i mówić coś do Was przykrego. Po prostu ludzie są energią i reagują na to, jaką Wy w tej chwili macie energię i to nie jest tak, że Wy będziecie w tej energii już całe życie i, i nie utożsamiajcie się z tym, po prostu różne są momenty w życiu. To, jak wyjść z takiej energii, to właśnie Wam chcę opowiedzieć. Najłatwiejszy i najszybszy sposób na to, to jest joga, a po drugie medytacja. Nic tak nie powraca energii życiowej jak medytacja. Ale medytacja to dosyć proste. To dosyć proste, wystarczy po prostu włożyć w to trochę wysiłku i włożyć w to trochę cierpliwości. I tak z każdym dniem, z każdym dniem, z każdym dniem przybliżacie siebie do e, takiej właściwej harmonii waszych myśli. Dlatego, że to wasze negatywne myśli powodują to, że e, wasze życie nie wygląda teraz do końca tak, jakbyście chcieli. Zaczniecie pozytywniej myśleć, a to, żebyście zaczęli pozytywniej myśleć, to musicie też pilnować tego, co się w was wkłada. Wyobraźcie sobie to, że wy decydujecie o tym, czy wy jesteście wysypiskiem śmieci, czy jesteście jednak osobą, do której chcecie, żeby w to, co było wkładane, jest, to będzie to, co, co najlepsze. I kiedy uli- idziecie ulicą, macie wybór, na co chcecie zwracać swoją uwagę. Jeżeli zwracacie swoją uwagę na śmieci, to to są właśnie te rzeczy, które do Was trafiają. Jeżeli zwracacie uwagę na pięknych ludzi i e, jak najpiękniejsze jak najpiękniejsze krajobrazy. Na przykład ja zawsze patrzę na, na drzewa, patrzę na, na przykład na reklamy, na ładne rzeczy. Ale wcześniej w ogóle nie przywiązywałam do tego swojej wagi i zwracałam uwagę na przykład najbardziej no, na to tam, gdzie się coś dzieje. A tam, gdzie się coś dzieje, to nie zawsze jest najlepsze, bo na przykład jeżeli żul coś krzyczy na całą ulicę, to ja w tym momencie już odwracam swoją uwagę, patrzę w inną stronę, a wcześniej było tak, że zwracałam uwagę na, na wszystko, na wszystko naokoło. I to nie jest dobre, dlatego że wasze oczy decydują o tym, jakie będzie wasze życie naprzód. Więc patrzcie na pięknych ludzi, no niestety to jest przykre, ale tu jest selekcja. Wyobraźcie sobie, że jesteście selekcjonerem waszego świata i selekcjonujecie to, co do was trafia. Dlaczego to jest tak ważne w wyjściu z izolacji? Bo wy musicie mieć jakiś powód do tego, żeby wyjść do tego świata, a powodem nie może być to, że wy wierzycie, że ten świat jest brudny, jest brzydki i jest zły. Musicie zmienić swoje wyobrażenie na temat tego, jak wygląda rzeczywistość. A rzeczywistość może być różna, tylko wy musicie zmienić wasz tok rozumowania na temat tej rzeczywistości. Tak więc mm, pilnujcie tego, co macie w obrazie. I też kolejną rzeczą, która ma was wyciągać z tego domu, to są ludzie. Jeżeli nie macie powodu do tego, żeby się z kimś spotkać, to będziecie siedzieć w domu, będziecie narzekać, jaki świat jest zły i po prostu nie będziecie chcieli wychodzić z tego domu. Jeżeli macie fajnych znajomych, macie e, fajnych ludzi dookoła siebie, którzy dzwonią do was, pytają się, o, spotkamy się, pójdziemy na kawę, pójdziemy do baru, pójdziemy do restauracji, pójdziemy do kina. Jeżeli ci ludzie do was dzwonią i, i macie fajnych ludzi, z którymi naprawdę chcecie się spotkać, to, to ci ludzie w naturalny sposób nawet w te gorsze dni będą was z tego domu wyciągać. I teraz tak, wiecie, jak łatwo jest poznać nowych ludzi? Wy sobie nie zdajecie nawet sprawy z tego, jak łatwo jest poznać ludzi. <laughs> Ja kiedyś miałam takiego kolegę, który Szukał sobie partnerki i jego kolega też. I wiecie, że oni wymyślili taki sposób, że jeździli samochodem po Warszawie, wysiadali z tego samochodu, biegli na przystanku, na przykład biegł do dziewczyny, zaczepiał, mówi: o cześć, cześć, mam na imię Adam, poznamy się? <laughs> Oni byli tacy cwani, że po to, żeby było szybciej, jeden prowadził samochód, a drugi wysiadał i <laughs> pobiegł do dziewczyny, która stoi na przystanku. Tak to wygląda. Jeżeli chcecie kogoś poznać, to nie czekajcie, aż ktoś do was podejdzie i ktoś łaskawie się pozna na tym, jacy wy jesteście genialni. No. Tutaj musi być trochę inicjatywy własnej i trochę kreatywności też. Nie możecie też oczekiwać od świata, że każdy będzie chciał z wami nawiązywać super przyjaźnie, ale im więcej znajomości nawiązujecie dookoła, tym większe macie możliwości, żeby nawiązać bliższe relacje, bo bliskie relacje nie nawiązują się od razu przy pierwszym spotkaniu i nie możecie też wymagać tego ani od siebie, ani od innych, tylko bliskie relacje buduje się na podstawie tego, że robicie coś wspólnie i potem macie o czym rozmawiać, czyli o tym, co robiliście wcześniej wspólnie i co chcecie ewentualnie wspólnie zrobić w przyszłości. Z tego wynikają coraz bliższe i głębsze relacje międzyludzkie. Więc jeżeli poznacie już kogoś i będziecie chcieli nawiązać z kimś relację i tak dalej, potem się po jednym czy po drugim spotkaniu okaże, że nie, że jednak to nie jest ta osoba, to jest też okej. Izolacja ma też swoje plusy. W takim momencie życia uczycie się czujności. Wasz instynkt się wyostrza na cały świat i umiecie coraz więcej obserwować w przyrodzie różnych zjawisk. Czyli zaczynacie coraz bardziej się uwrażliwiać na świat i uczycie się dzięki temu też siebie. Bo nauka siebie to jest tą najważniejszą nauką w życiu. No przynajmniej ja tak uważam i ja tak mam. Czyli słyszycie inaczej, inaczej reagujecie na hałas, inaczej reagujecie na to, co się do was mówi i jakim tonem, inaczej odbieracie kolory nawet, inaczej odbieracie pogodę. Ale warto. Warto, bo po bardzo długiej izolacji um, przychodzi taki fantastyczny moment, kiedy mm, zaczynacie doceniać najprostsze rzeczy, takie jak na przykład dla mnie to było siedzenie z drugim człowiekiem przy jednym stole. Takie rzeczy, na które w ogóle nigdy wcześniej nie zwracałam uwagi i momentami niektórych z tych rzeczy nie lubiłam. Na przykład nie lubiłam tego, że jest pośpiech, nie lubiłam tego, że ludzie coś ode mnie chcą, mówią coś do mnie, a dzisiaj to doceniam. I myślę, że wyjście z izolacji jest też po części aktem odwagi, bo jak wpadnie się już w ten tryb, to bardzo trudno jest się z niego wydostać. Też bardzo ważna sprawa to jest taka, że w momencie, w którym siedzicie w domu, nie jesteście przyzwyczajeni do tego, że ktoś może na was podnieść głos, ktoś może was też obrazić raz na jakiś czas, ktoś może coś od was wymagać, oczekiwać, ktoś może na was się krzywo spojrzeć, nie jesteście na to przygotowani, nie jesteście na to gotowi, bo ludzie, którzy biorą udział w życiu, to ludzie, którzy doświadczają tego non-stop i umieją bardzo szybko transformować tą energię. A jak wypadniesz z tego trybu, to dla ciebie jedno zdarzenie potrafi być y, sytuacją tygodnia, a dla innej osoby to jest sytuacja na pięć minut i za pięć minut ta osoba już nie pamięta, co się stało. Więc musisz być też na to gotowa bądź gotowy, że w świecie bywa ciężko. <laughs> A na koniec taka bardzo ważna kwestia, czyli yy, nie jesteś w stanie kontrolować świata, ale siebie tak. Ucz się kontroli siebie, swoich emocji i swoich myśli. Po to jest też izolacja, bo szukaj sobie miejsca, w którym czujesz, że faktycznie ktoś cię potrzebuje, potrzebuje cię drugi człowiek. Wtedy będziesz mieć faktycznie chęć do tego, żeby wstawać rano, iść, bo wiesz, że ten świat potrzebuje ciebie, potrzebuje twojego działania, potrzebuje tego, żebyś, żebyście dali radę. Bo w miejscach, w których was ciągle krytykują, ciągle was obrażają, ciągle jest coś nie tak, nie tak, ktoś stoi nad wami z batem, z batem, to wy się wykończycie. I to ciągnie z was waszą energię życiową. Jak ktoś was nie potrzebuje, to niech radzi sobie sam. Jak ktoś was nie potrzebuje i nie mówi wam o tym, wow, jak super, dziękuję ci bardzo, dziękuję ci, że zrobiłaś to, dziękuję ci bardzo, że pomyślałaś bądź pomyślałeś o tym czy o tamtym. Tak, dziękuję. To yy, to wy sobie nie, nie poradzicie dalej, bo to będzie ciągnąć i ciągnąć i ciągnąć i ciągnąć i ciągnąć z was energię. Więc musicie być na to czujni. I też jak wam na dany moment szkoda pieniędzy na, na przykład na rozwój, na książki, na siłownię, to wszystko macie dostępne za darmo. Ja jak nie, było mi szkoda pieniędzy na, na książki, to chodziłam do biblioteki publicznej. Tam jest wszystko za darmo, możecie wypożyczyć i zwrócić po miesiącu. Biblioteki są w każdej dzielnicy. Na niektórych dzielnicach jest po kilka bibliotek. I też jest to bardzo ekologiczne, dlatego że możecie wypożyczyć, poczytać i potem ktoś inny też skorzysta z tego, a jak kupicie, to wy raz przeczytacie i odstawicie na półkę i już nie będzie wam potrzebna ta książka. No chyba że komuś ją oddacie. Jeżeli chodzi o siłownię, to wszystkie plany treningowe, wszystkie ćwiczenia, wszystko macie w internecie, nie musicie nawet kupować sprzętu. Bieganie! Bieganie macie za darmo. Spacery. Musicie się zmuszać do tego, żeby wychodzić z domu, z byle powodu. Jak musicie pójść do biblioteki, oddać tą książkę, to chce wam się czy nie, i tak już musicie się ruszyć z domu. I jeżeli nie macie internetu w domu, możecie zawsze poczyta- posiedzieć w McDonald's. W McDonald's macie Wi-Fi za darmo. Możecie tam siedzieć i szukać pracy w międzyczasie. Grając w gry komputerowe, tak chcecie przeżyć życie? Dosłownie tak bardzo mi szkoda jest tych dzieci, które nie będą już miały dzieciństwa w tych czasach. One nie będą miały żadnych wspomnień, bo co one będą wspominać? O tym, jaki level osiągnęły na PlayStation? To nie jest ani dzieciństwo, ani dorosłe życie, bo znam też osoby, które mając po trzydzieści lat dalej grają. Nie wiem, jaka, jaki jest fan. Z grania nie macie żadnej wymiany. Wy musicie ciągle mieć jakąś wymianę energetyczną. Po to, żeby mieć wymianę, musicie się kontaktować z innymi ludźmi. A jak się kontaktujecie, to uczycie się, uczycie się siebie, uczycie się tego, jak inni ludzie na was reagują, to znaczy, że to znaczy, że to jest w was w środku na dany moment. Jeżeli większość ludzi, z których spotykacie na swojej drodze, reagują na was źle, to nie znaczy, że z tymi ludźmi jest coś nie tak, tylko to znaczy, że wy musicie na dany moment popracować nad sobą. To was właśnie uczą te sytuacje.
Szukajcie sobie ludzi, którzy wkładają w Was pozytywne wartości związane z pracą i spędzaniem czasu. Nie możecie spędzać czasu w gronie osób, które na przykład są narkomanami albo alkoholikami, nic nie robią ze swoim życiem, tylko siedzą i narzekają, jak to dziesięć lat temu ktoś ich źle potraktował i oni kręcą się w kółko tego, co się wydarzyło dziesięć lat temu, bo przesiąknięcie, ty, przesiąkniecie tymi zachowaniami i będzie Wam trudniej i trudniej i trudniej pociągnąć swoje życie do przodu, dlatego że będziecie ciągle, dlatego że tacy ludzie ciągną energię, a nie możesz się rozwijać, jeżeli spędzasz czas ciągle jako osoba, z której jest ciągnięta ta energia. Nie mówcie sobie, że wy jesteście nieważni albo że wy jesteście jacyś mało wyjątkowi. To, że wy dzisiaj jesteście tutaj, to nie znaczy, że jutro nie może się diametralnie zmienić wasze życie, bo możliwości w całej historii ludzkości nie było aż tak dużych możliwości zdobywania wiedzy, pieniądza, ogólnie wszystkiego, jak w tych czasach. Uważasz, że twój pomysł ma jakąś wartość, to spróbuj i działaj, bo ludzi, którzy mają wiele pomysłów, ale nic z tym nie robią, jest bardzo dużo, a ludzi, którzy realizują te swoje pomysły, to jest niewielu. I zrobić pierwszy krok jest najtrudniej, a potem wszystko inne już idzie lawinowo. I tego Wam życzę. Ludzie, którzy cokolwiek robią dla innych, robią to dlatego, że oni naprawdę lubią ludzi, dlatego, że oni naprawdę chcą im pomóc, dlatego, że oni naprawdę lubią ludzi, którzy są dookoła nich, kochają ich i chcą zmienić ten świat na lepsze, chcą go jakoś poprawić. A tkwiąc w swoich przekonaniach na temat tego, jaki świat jest zły, jak on chce cię skrzywdzić, jak on jest beznadziejny do kitu i nigdzie nie ruszysz ze swoim pomysłem, to jakiś czas temu dostałam zaproszenie na rendezvous i odmówiłam. I od razu powiedziałam na wprost, bo zmęczyłbyś się ze mną. Bo jeżeli ja widzę, że ty ciągle narzekasz, jeżeli ja widzę, że nic nie robisz ze sobą, jeżeli ja widzę, że twoim pomysłem na życie to jest leżenie i zastanawianie się, jaki jest świat, zamiast iść, próbować i samemu przekonać się o tym, jak ten świat wygląda, niż siedzieć przed telewizorem i podziwiać na przykład to, jak wygląda inny kraj z perspektywy internetu, bo tak, znam takie osoby, które potrafią kłócić się zażarcie o to, że one widziały już ten filmik w internecie, który utwierdził ich w przekonaniu o tym, jak jest w Indonezji i one tam nie polecą, ale nie dlatego, że <laughs> nie stać ich na lot, tylko dlatego, że one już doskonale wiedzą, że tam jest źle. Ale wierzcie mi, że świat jest, nawet nie jest w połowie tak piękny, tak duży i tak i nawet w połowie nie możecie sobie wyobrazić, jak on dużo jest Wam w stanie zaoferować, jeżeli wyjrzycie za drzwi swojego domu. Dlatego izolacja na dłuższą metę jest kompletnie niepotrzebna. I to jest, są jakieś takie głupie czasy, które powodują to, żebyśmy my wszyscy ludzie dookoła na siebie naskakiwali, nienawidzili się i coraz to bardziej siebie oceniali czy krytykowali. Ale po co nam to, skoro my możemy swój świat zbudować po swojemu, a nie tak jak nam nakazuje to jakiś wielki, wspaniały system odgórnie, sztuczna inteligencja, czy być może polityka. W polityce, ja mogę Wam powiedzieć, jak to wygląda w polityce. W polityce ci wszyscy panowie, którzy tak e, wspaniale się kłócą w telewizji, oni tak naprawdę spotykają się między sobą w kawiarni, albo oni nawet, oni nawet nie, nie, boi, nie krępują się. Nie krępują się nawet tego, że oni prywatnie, oni wszyscy bardzo dobrze się znają, bardzo się przyjaźnią, bo tam chodzi o tak duże pieniądze, że oni doskonale wiedzą, że jak się między sobą nie dogadają, to nie dostaną tych pieniędzy, a ci ludzie, którzy tam przychodzą, przychodzą tam tylko i wyłącznie dla pieniędzy. Ty myślisz, że co? Że komukolwiek na tobie zależy? Że ktokolwiek yy, chce na przykład twojego zdrowia? Że ktokolwiek chce twojej edukacji? Twojego rozwoju, żeby ci dobrze było w życiu? Nie, oczywiście, że nie. Najgorsza rzecz, z jaką należy sobie poradzić, to jest poczucie winy. Bo bez względu na to, co się stało, I tak, i tak w tym swoim nowym życiu musisz e, zacząć przynajmniej na początku udawać, a potem faktycznie będzie to już dla ciebie naturalna poza, ale musisz zacząć nosić się ze sobą tak z dumą. Z dumą o sobie. Bez względu na to, co się stało, wierz mi, nie jest ważne, kto co dobrego zrobił dla tego świata. Wiesz, jacy ludzie wygrywają? Pewni siebie. Pewni siebie ludzie, bez względu na to, jakie dziadostwo mają do zaoferowania wszystkim ludziom, oni zawsze wygrywają. I większość ludzi dookoła nawet nie zwraca uwagi na to, co ten ktoś cały czas opowiada. Ale ważne jest to, że robi to z pewnością siebie. Ci ludzie, oni wygrywają. Ale ludzie, którzy mają piękne myśli, mają wartości, mają moralność, oni ciągle mają takiego krytyka w sobie, czy być może za mało, a być może źle. Nie, to nie jest tak. Po prostu musisz włożyć swoją pracę w wiarę w siebie. Na przykład teraz taki etap, gdzie potrafię doceniać tak proste rzeczy, których ludzie w ogóle nawet chyba nie zauważają, jak kupić sobie coś lepszego w sklepie do jedzenia. Na przykład dla mnie zawsze afrodyzjak to był łosoś. <laughs> Nie wiem, po prostu już ma takie ceny, że no, że jak, jak było mi szkoda przez dłuższy czas, to teraz jak to mam, to bardzo to doceniam. Jak mam teraz spokój i ciszę w domu, bo na przykład rozstałam się z kimś, kto y, miał negatywne wzorce, to doceniam każdy dzień i tego się uczcie i tego się trzymajcie. Doceniajcie każdy dzień. Nawet ten najgorszy dzień, on ciągle coś wnosi do życia. Dziękuję Wam bardzo, że poświęciliście mi dzisiaj swój cenny czas. Czas to jest najcenniejsze, co się ma w życiu. Pamiętajcie o ludziach, którzy już tego czasu nie mają. I w tym tonie kończymy dzisiejsze wideo. Na razie.